Podobnie z ochroną zdrowia, szanowni państwo, jeśli spojrzymy na ochronę zdrowia i zobaczymy pewną preferencję Ukraińców względem Polaków i ochrona zdrowia, która przysługuje Ukraińcom niezależnie od tego, czy podejmują się pracy i czy odprowadzają składkę zdrowotną, czy nie, to stawia nas w sytuacji, w której obywatele państwa polskiego we własnym państwie, w Polsce, są traktowani gorzej niż nasi goście z Ukrainy. Na to także nie ma, drodzy państwo, mojej zgody. Tak jak mówiłem, po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy, to nie tylko wyborcze hasło, ale uznaję, że powinniśmy doprowadzić tutaj do rodzaju sprawiedliwości społecznej i przynajmniej Polacy w swoim państwie powinni być traktowani na równi z naszymi gośćmi z Ukrainy i to jest dla mnie rzecz zasadnicza. Dlatego nie podpisałem, drodzy państwo, ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy w tym kształcie, jednocześnie proponując swój projekt ustawy i zachęcając dzisiaj rząd i wszystkie środowiska polityczne w polskim parlamencie do ciężkiej pracy przez najbliższe dwa tygodnie nad nowym kształtem tej ustawy. Moi współpracownicy są, drodzy państwo, gotowi do ciężkiej pracy w najbliższych dniach, nawet przez dwadzieścia cztery godziny, jeśli jest taka konieczność, bowiem nie ma dla tego kształtu, dla takiego kształtu ustawy, dla tej emocji mojej zgody. W tym projekcie